Siemanko wszystkim, no i dzisiaj spotykamy się na moim serwerze strzeleckim. Dzisiaj będziemy się strzelać jako zwykły gracz. Już dawno tego nie robiłem, przyznam. Ja dawno nie grałem jako zwykły gracz, dawno się nie strzelałem. Po prostu nie miałem na to czasu, więc czemu by po prostu nie zagrać sobie znowu. Mam skina Steve'a, ponieważ Minecraft Mojang znowu płata figle, więc będziemy grać jako Steve. Przygotowałem sobie już tutaj EQ wcześniej ze skrzynek wziętych, które są oczywiście do zebrania przez każdego gracza. Już wam pokazuję, co to jest. To jest Protection 2 i Protection 3. No i tutaj mam przygotowane takie podstawowe rzeczy oczywiście ze skrzynek. Dobra, no to może ruszajmy, nie? Tak, żeby to było w miarę ciekawe. Katedra, podest. No to może pójdziemy na katedrę, co? Czemu by nie? Wow. Czy ktoś tutaj się bił, czy to jest zbugowane? No dobra, no to trzeba stąd wyjść. Szybko, szybko. Dobra, lecimy. Dobra, trzeba znaleźć jakiś gracz. Jest około 40. Ach, ja nawet mam. Chodź. Boże, już nawet skilla straciłem, a miałem, nawet mi się dobrze strzelało. O. Kurczę, muszę dawno się, znaczy odzwyczaiłem się od po prostu mówienia częstego do mikrofonu. Byłem chory, miałem ospę, możecie się śmiać, tak? W wieku 16 lat to jest nawet, to nie jest taka prosta sprawa, że tylko swędzi. Jest dosyć wysoka gorączka i nie jest to ciekawe. O nie, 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 nie. Aha, w ogóle zapomniałem o trybach łuku. Tyk, tyk, tyk. Potem jak mnie przynajmniej zabiją albo ucieknę, to postaram się zmienić ten, znaczy włączyć ten czat, bo kurczę, jednak nie widzę, jaki jest tryb. Troszeczkę sobie to, znaczy wyłączę sobie na pewno troszeczkę jakby pokazywanie tego czatu, tak żeby to nie było na 100% pokazany czat. Znaczy wiecie mi, o co chyba chodzi. Kurczę, to jest full enchant. Dobra, nie ma sensu się z nim bić, ucieknę. Po prostu najpewniej w świecie ucieknę. Albo już po prostu jestem śmiertelnie udupiony. Dobra, nie, zostawcie, błagam, nie, nie, nie. Ja pisałem na Facebooku, że będę walczył o godzinie 18, może trochę po. I teraz będą mogli mnie wszyscy gonić, a ja tego w 100% nie chcę. Dobra, więc może ucieknijmy w jakieś dobre miejsce, może... Nie, fuck, dobra, ja się wrąbałem. A, no i po moich enchantowanych rzeczach. Dobra, czat. Shown. I tutaj dajmy sobie na tyle. Tak będzie w miarę spoko. Albo troszeczkę mniej, może 40, co wy na to powiedziecie? Dobra, niech będzie tak. Weźmy sobie przedmioty, skit uzbrojenia, tak będzie najlepiej.
Pyk, pyk, pyk. To sobie tu weźmy. Weźmy trochę więcej mlek, bo to się przyda, to jest przydatne naprawdę. No i co? I będziemy się bić, a za 2 godziny dokładnie będzie bosik. A nie wiem, kiedy filmik wrzucę, więc nie wiem, czy... Balon, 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 podest. Fort. Może pójdziemy na fort jednak. Oj, oh shit, cała gildia, może... Nie! <laughs> Ho, ho, dobre, super. To weźmy sobie to jeszcze raz. Ja mogę brać cały czas, gdyż jestem administratorem i mnie takie właśnie blokady typu kilkuminutowe, żeby nie brać tego cały czas, nie obowiązują. Więc ja to mogę brać cały czas. Cóż, tu sobie dajmy mięsko i możemy lecieć, co? Lecimy. Tylko już nie na fort, ale pójdziemy sobie na inny teleport. Na podmost. Podmost, już nawet nie wiem, gdzie to było. Ruiny. Na ruiny chodźmy. Dobra. Więc tak, skoczymy tutaj i znajdziemy jakiegoś. Jest Razor, Fire, o, na Fire sobie ustawmy. Nikogo jeszcze nie zabiłem, a to jest źle. Nie mam skilla od dłuższego czasu. Muszę sobie w ogóle myszkę nową kupić, bo ta już strasznie klika, tak samo klawiatura. Z tym może mi pójdzie lepiej, bo jego zacząłem wcześniej atakować. Tylko boję się, że ktoś mnie jeszcze bije z tyłu. A jak tak jest, to nie będzie fajnie. Błagam, fuck. Dlaczego ja mam tak źle? Nie umiem grać, jestem nobem. Jestem nobem w grze na własnym serwerze, lamie. Co tam? Nieważne. Liczy się fajna zabawa. Mi się na tym serwerze podoba, mi się fajnie gra. No cóż, trudno, żeby mi się mój własny serwer nie podobał, nie? Dobra. Będzie klikanie myszką pewnie w 100% i będzie was to wkurzać, dlatego muszę to jakoś zmienić. Chodź tu, nubku, chodź. No już przyszedł do swoich znajomych. Kampią wszyscy, ja to nie mam szans. Nawet, że jestem administratorem, to sobie enchantować przedmiotów nie będę, co nie? Jak robiłem trailer na... Patrz, teraz biegną wszyscy. Jak robiłem trailer na drugą odsłonę serwera, to mówiliście, że używam enchantowanych łuków. Po pierwsze, mogę sobie używać, tak? A dwa, że nie używam tego często, tylko korzystałem do tego, żeby nagrać trailer, żeby to w miarę jakoś fajnie wyglądało, prawda? I tylko i wyłącznie wtedy. Dobra. Chodź tu, mój kochany. No, dlaczego wszyscy na mnie? Lamerem jest, nawet nie potrafię ich zabić na własnym serwerze. Jestem nobem. Może dlatego, że się wszyscy na mnie rzucają, ale po prostu jestem debilem, który nie potrafi zabić kogoś. Dobra. Dobra, trzeba kogoś znaleźć, nie? Nie, żeby ten odcinek nie był taki lamerski.
Mógł wrócić na YouTube'a. Dobra. Boże, jak oni uciekają, czy nie mogą stanąć w miejscu i zacząć się bić ze mną? Jest podpalony. Czego? Jak oni spieprzają? No ja rozumiem uciekać, ale kurczę, ze mną się nie będziesz bił, ze mną się nie napijesz. Chodź tu. Koledzy uciekają, to trzeba ich dogonić, tak? O. Lol, nawet. To jestem taki zły, że nie potrafię... No nie mówcie, że mnie jakiś tam... <laughs> Zgnoi mnie koleś bez zbroi. Nie, no to jest już śmieszne. No, zabiłem go, dobra. Weźmy sobie mięsko, napojmy się i możemy lecieć dalej. Tylko w sumie nie możemy lecieć dalej. Trzeba się odczekać, aż mi się życie chociaż troszeczkę zregeneruje. Nie wierzę, no typek bez zbroi by mnie zgnoił. <laughs> Bo jestem lamerem. No cóż, jak się tyle czasu adminuje, a w małym stopniu gra w cokolwiek, to tak jest. Są skillerzy, którzy grają non stop w tą grę, na tym serwerze, więc cóż poradzę. Dobra. Znajdźmy kogoś innego. Jednego zabiliśmy, chyba dwóch nawet, kiedy, no chyba, że coś schizuje. Jest, może go zabiję. No patrz, ubił mi go. Chodź, słoneczko, chodź. No nie, dwóch, fuck. Jestem lamerem. No nie, no zabija mnie jakiś typek bez zbroi. To jest złe. To jest złe. Katedra. Kurczę, muszę to usunąć potem. Się chyba zbugowało przy jakimś restarcie. Dobra. Właśnie w tym jest problem, że ktoś strzeli w momencie restartu netem i się zrestartuje serwer lub ja zrestartuję, to wtedy to się buguje i jest to... Serwer wtedy to łapie jako stały klocek, który został położony, lub po prostu jest i nie znika, prawda? Dobra. Tam jest cała gildia.
<laughs> Zabiłem go, dobra. Znaczy no, zrzuciłem go tak jakby, nie? Chodź tu. No nie, wszyscy na mnie teraz sojusz graczy na tym serwerze, będzie mi biło. Jeden tutaj widzę z jakimś powerem czy enchantem jakimkolwiek mnie bili. <laughs> Nie. Dobra. 2 HP, znaczy jedno serduszko mu zostało, nie wierzę. Dobra, szybko na fortecę. Trzeba go bić, trzeba go bić. A Boże, już tam źle klikłem. Pod most. Niech będzie tutaj. Tylko teraz tak się z tym wychodziło, chyba tędy. Tyk, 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 tyk. W ogóle pokażę wam taki triczek, znaczy triczek. Tam mam komnatę, nie wiem, czy ją znacie. Nie wiem, czy teraz tam przeżyję. Ale powinienem przeżyć. Tu skaczecie. Musicie skoczyć idealnie w ten środkowy klocek do bandy. Wtedy skaczecie tutaj, możecie przed kimś uciec. Biegniecie tędy, tędy, tędy. Tutaj są znaczy Boże, płytki naciskowe, żebyście mogli sobie wyjść stąd. Tylko że teraz tylko stąd nie wyjdę. Fuck. Dobrze. Dobra, to sekundę. GM1. Weźmy sobie tylko... Gdzie to jest? Nic sobie nie daje, więc myślę, że mi wybaczycie. Muszę znaleźć tylko... O, jest. Ladder. GM0. Możemy grać dalej. Pyk. I lecimy. No, ale możecie tak sobie z tego korzystać. Okej. Znajdźmy jakiegoś gracza, bo na razie zabiłem jednego i to gracza bez zbroi, więc to jest lamerskie, tak? Więc teraz będziecie mówić, że tylko ty tylko potrafisz zabijać z enchantem. <laughs> A tak to nie. W sumie racja. Chodź tu. O, jest ofiara nasza. Nawet nie potrafię trafić typka. Mądre. Dobra, chodź. Pum. Bum. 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 No we dwóch, no to... Jaki to jest niefart, no. Będę prosił ich jak sługa uniżony. Dobra. PPP. W ogóle nie wiem, ile już nagrywam? Z 10 minut. Spoko. Katedra. Cały czas tutaj wchodzę, muszę to usunąć. GM1.
Okej, i po problemie GM0 lecimy dalej. Jestem gnojony. Muszę się postarać. Tam jest jakiś jeden typek, albo kilku, więc jakby mi się udało, to mogę ich dorwać. Tylko teraz tak. Razor. Fuck, enchant. No, chodź kolego, chodź. No nie, we dwóch, znowu, nie, jeszcze nety, no fuck. Jakie ja mam szczęście i jak tu być skillerem, jak się wszyscy na mnie rzucają? I trzeba sobie wgrać plugin i się zmienić w jakiegoś gracza, który, nie wiem, nie istnieje. Teraz będą ci, a zabiłem treekta. Okej. W ogóle pisze mi ktoś, że już leci, nawet nie wiem, po co mi to pisze. Katedra, podest, balon, cmentarz, fort, o fort, chodźmy fort. Gildię. Fuck. Nie no, fuck, wypadł ziomki. Ucieka, nie wiem jak wam, ale ja się żegnam. Sorry memory. Teraz lecą wszyscy na mnie jak kurczaki. Jak kurczaki po paszę. Chodźcie. No nie, teraz mnie nie puszczą, dopóki ich nie zabiję, albo oni mnie nie zabiją. I fort zrobili jako swoją bazę i każdy, kto się tam zrespi, już przegrywa. I pełno jest tych złotymi hełmami. Kolejni. Jestem tępiony. W sumie dużo osób jest, którzy mogą mnie zabić. Nie. <laughs> Boże, jestem tępiony. Nie mam żadnego enchantu. Zaraz sobie zenchantuję łuk na power 2. Tak zrobię. I będziecie mówić, że ja potrafię grać tylko z enchantem. Oni mają enchanty, to ja też. Sobie dajmy, nie wiem, na zbrojkę i na to. Enchant 3. I tu też nie chce mi się wpisywać. A tutaj dajmy sobie power 1, o. Jak ktoś mnie zabije, to przynajmniej będzie miał dobry enchant. Czy nie, czy dobry, ale będzie miał dobry. Będzie miał enchant po prostu. Dobra, lecim. Dajmy sobie tu to, co chcę. Port. Jesteś mój. Chodź tu. Zabiłem, no.
Nie. <laughs> Boże, jestem takim lamerem. Enchant. Tyk. Tyk. W ogóle co ja tutaj enchantuję? Blast Protection. To enchantowałem, serio. To już wiem, czemu mnie tak szybko zabili. Prot. O, tak. Dobra. Jeszcze tu. I będziemy teraz koksić. Tak, tak ma być. Jeśli padnę, to jestem lamerem. Znaczy jestem i tak. Dobra, nieważne. Power 2. O. Pewnie się rzuci na mnie. Skoro oni się rzucają na mnie we wszystkich, to ja mogę się na nich rzucać z takimi enchant. Nie, no błagam, wyjdźcie. Nie. No fuck, i rusz się stąd. Uciekaj, uciekaj. Boże, przeżyłem fuksem, bo miałem te proty i tyle tylko. Czes, jakiś czes, o. Ma 1,5 serduszka z tego, co pokazuje plugin, więc jesteś mój, ziomeczku. No, jesteś mój. No i tak, potrafię grać z enchantem, skoro oni też potrafią, to ja też potrafię. Okej, chodź. No nie. No nie, będę jęczał, płakał, że mnie zabijają. Dobrze mu idzie, powiem wam, i tyle. Są dobrzy, no. Ja nie potrafię grać. A oni skillują. Są dobrzy i tyle. Gratki dla tych ludzi. Okej. No dobra. Fuck, tutaj coś też się na mnie rzuca. No wypa! Nie! Nie! Ja się przebijam. Nie! Nie! Fuck. Nie, nie możecie mnie zabić. Nie, tak nie może być. Uciekam. Zaraz niech się HP zregeneruje. Wszyscy się na mnie rzucają. Happy day. Happy day. Nie ma to jak... <laughs> Nie. Szum. Nie, kolejny. Mierzy we mnie strzałą. To jest... Uciekaj, to odcinek będzie się nazywał Uciekaj z Treekt'em. To będzie super. Lol. Jestem teraz na strzał.
No. Gratki. Nie, nie ma to sensu. W takim razie nie będę informował nikogo na Facebooku, bo nie wiem, albo to po prostu się, albo ja mam takiego nie farta, że na nich trafiam i oni lubią mnie strzelać, albo po prostu wiadomość na Facebooku, że... A, nieważne, dobra. Gratki dla tych, którzy mnie zabijali. Ja zabiłem może dwóch, tego jeszcze jakiegoś tam bez zbroi i jeszcze z enchantem, więc dobra. Ja się z wami żegnam, było fajnie, miło. Kolejny odcinek za niedługo. Tak myślę. I do zobaczenia. Jako już treekt, a nie Steve. Cześć.